Czy to, czy to jest szansa na zdrapkę super premium? Za to, że policjant dał mi odszkodowanie? Pewnie, że tak. Tutaj nie kupię telefonu niestety. Dobra. Jest szansa jedna na milion, ale czuję, że dzisiaj mam szczęście. Może teraz mi się poszczęści? Zawsze tak jest. Nawet w kurde, w zdrapkach. Łapy, łapy. Szkoda.
Dobrze, prosiłbym, żeby pan zsiadł z motocykla.
Dlaczego?
Pan nie jest, ponieważ nie jest pan upoważniony do poruszenia się tym pojazdem.
Okej, jasne. No poddaj się, poddaj się. Poddaj się, poddaj się, poddaj się. Pierwszy celowałem. Mówiłem, poddaj się.
Halo, zatrzymaj się, zatrzymaj się!
trzydzieści dwa plus jeden, prowadzimy dziesięć osiemdziesiąt z mechanikiem za motocyklem.
Bukieta.
Co się stało?
O.
Kierowca zrobił kierunek zachodni, Boulevard, prędkość pościgowa około dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Będziemy jeżdżać koło komendy Vespucci.
No nie wierzę w nich, nie wierzę.
Zajebane pościgi, bo ci U jeden nie potrafi wyrobić na zakręcie.
dziesięć pięćdziesiąt czy nie?
Nie.
Nasze Humvee jeszcze jedno zabrał i nie, nie mamy drugiego Humvee. I sobie
Sven! Sven, no nie udawaj, no.
Ja stałem, nic nie robiłem, oddychałem tylko.
Że chłop cię strzała z tego, no nie. Z zaskoczenia cię wziął, dobra, to wszystko jasne, dajcie.
Nie mogę go
Jedziemy tam, o co się, o co się.
Chłop, co zabija w pojedynkę pięciu jokerów, a go miejscowy składa na hita,
Ja też nie mogę go chwycić.
Wysiada, celuje.
Rozumiecie?
Suspect down. Nie ruszasz się. Wysiadasz z tego pojazdu. Nie strzelać. Stoisz, stoisz, stoisz. Suspect down. Mówiłem, żebyś wysiadał.
Uważaj. Wsparcie na moje dwadzieścia. A ci lecą za brak inicjacji. jeden trzy zero dziewięć
siedemdziesiąt plus jeden, dziesięć pięć.
trzy trzynaście.
Przepraszam. Sądowy.
A ty byś sterydem małpa, ja wezmę Michaelka.
Tak się nie da.
Da radę.
Nice małpiszon.
Kurwa, ciężki jesteś, no, da się.
Musisz tak jak on, musisz tak jak on zrobić. A nie da się jednak.
Aj.
Dobra, to idziemy z buta.
No z buta, dawajcie.
Kto zostanie ze zginte jajo?
Opa, opa.
Psy, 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 psy.
Skąd oni wiedzieli? Ja.
Wow!
Steryd, chodź. No i gadaj.
Ja idę na dożywocie.
Zatrzymaj się, stary, stój!
O co chodzi? Dzień dobry.
Stój, biuro szeryfa!
Won dziadek.
Chodzimy po górach, dzień dobry.
Won dziadek. Cztery.
Dobry, ja to s...
Odejdzie pan na dół, pan na dół, pan zejdzie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Do swojego kolegi.
Stary, nie ruszaj się, bo otworzę ogień. No spadł.
Uciekamy!
Spokojnie, spokojnie.
Ostrzegawczy karzeł.
Przy naszej naszej pozycji każe uciekać ze sterydem.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się nawet.
Stój!
Nawet nie odjeżdżaj. Rączki, karzeł. Rączki, karzeł.
Czyli tam samochód.
O.
Zamknięty. Mogłbym w sumie spróbować. Ja nie wiem, czy steryd chyba. Podjadę, zobaczę.
Stój! Shots fired!
Patrz, kurwa, idiot.
Shots fired! Suspect down! Potrzebne wsparcie na moją pozycję. Nie ruszaj się, Karzeł, nie ruszaj się!
Proszę pana.
Stój, bo ci pojazd przejdzie, stój!
Ja, ja mam... O Jezus, to gdzie ja mam iść?
Apteczkę szybko, apteczkę szybko! Apteczkę szybko! Szeryf postrzelony.
Nie, nie udało się steryda uratować.
W pomieszczeniu wydobywa się od spalonego ogrzewania przy celach. Co?
Biuro szeryfa dla Los Santos Fire Department. Potrzebna pilna jednostka na szeryfostwo Paleto. W trybie natychmiastowym. Mamy pożar.
dziesięć dziewięć pożar?
Potwierdzam.
dziewięć cztery jeden jednostka w drodze.
Na dół, na dół, na dół.
Gdzie to zejście na dół jest?
On bez maski tam wszedł.
Proszę się odsunąć.
Ty, oni pierwszy raz na akcji chyba są.
L S P D do stra- drugiego strażaka. Prawdopodobnie będziemy mieli jeszcze jednego strażaka, bo wszedł bez maski do płonącego pomieszczenia.
Lej, lej, Marek, lej!
Siema, siema, tu ekipa donosi, zobaczcie co robi, zobaczcie co robi Puzon.
Praktyka.
Zobaczcie co robi.
Trzeba.
Fujara na wierzchu. Dobra, kończymy, gasimy dalej.
Ej, do karetki od tyłu wstaw, ja pana do karetki. Biorę podpaskę i idziemy do karetki z tyłu.
Uważaj, dobrze, że gumowce masz.
To jest największa zagadka.
Rrrr, dawaj, dawaj, dawaj.
Brawo, da.
Co? Ale tapa dostałem. A, bo... A oni są na lewej. Dobra, nevermind, dostałem tapa. Fajnie się zgiąłem.
Ale Czesiek, patrzcie. Dobra, rączki do góry podnieś. Podnieś ręce. Sorry, ziomek, zostaniesz sobie tam z tyłu.
Cześć, mnie wyjmij przy.
Zawijaj go, zawijaj szybko.
O.
Okej, okej.
O, dobra.
Pan Krasuski?
Czołem.
Jezu, jestem fanem.
Tak?
A, mam pana autograf. Pamięta pan, na mechaniku wziąłem.
No i pasuje.
No,
Żyje.
Chwilę rzucę.
No, Peralta nie żyje.
Co to za nuta? Bo ja w ogóle...
Powinnaś iść do jakiegoś America's Got Talent.
Dzięki.
Oj, tak, tak.
Naprawdę ci powiem.
Super.
Ja w, w życiu nie słyszałem takiego głosu.
Idzie lisek do kurnika. Lisek łakomczuszek, lisek łakomczuszek, na śniadanko zjadłby kurkę. Bo ma pusty brzuszek, bo ma pusty brzuszek. Oj, lisku, lisku, wracaj już do lasu. Oj, lisku, lisku, szkoda twego czasu. Oj, lisku, lisku, kurki wciąż biegają. Oj, lisku, lisku, sztuczki twoje znają.
Koło musisz podnieść.
Tak? Ja pierwsza raz na motorze, że nie wiedziałem. Ale dziękuję za uwagę.
Wow! Wciągnęło mnie! Co się stało? Papa!
Czekaj, nie widzę. <gasps>
Motor już się dymi cymbałowi. <laughs> No i ma dedówę na dole, trzeba zjechać tylko na dół.
Oj, oj, oj.
Wsiadają, wsiadają.
Co przejeżdżają?
O, zatrzymaj się.
Kurwa. No otwartym byłem. A jeszcze z pleców. W środku byliśmy. O, już osemczyk tam lata.